Witam serdecznie, z tej strony Kamila Suseł. Razem z Eduka Center realizujemy cykl dotyczący współpracy z rodzicem. Teraz zapraszam Cię na mini wykład dotyczący tego, jakie barykady rozmowy według Gordona mogą pojawić się w naszych postawach komunikacji z rodzicem, ale nie tylko, no bo również z dziećmi, więc myślę, że to jest taki uniwersalny element, który jest taką wartością dodaną do naszych live'ów, które można oczywiście obejrzeć na Facebooku i na YouTubie. Barykad rozmowy według Gordona jest bardzo dużo i zaraz jak je poznasz, to wydaje mi się, że każdy z nas dojdzie do takiego wniosku, że używamy chyba wszystkie, nieważne ile tych kompetencji miękkich i związanych z komunikacją interpersonalną mamy, ale tutaj nie o to chodzi, żeby wpadać w taki wir tego, że nie mogę doradzać albo nie mogę sobie wyrobić jakiegoś zdania, czy wypowiedzieć swojego zdania na głos, bo zaraz będzie to barykada, tylko wszędzie chodzi o to, żeby złapać balans, więc mam nadzieję, że ten mini wykład, a jakby cały wykład, który jest do odsłuchania też na YouTubie bądź na Facebooku Eduki, pozwoli Ci zwiększyć tą samoświadomość i łapać się w tych sytuacjach, kiedy faktycznie dany komunikat staje się barykadą. No a właśnie o jakich barykadach chcemy mówić? Tak naprawdę o jakich barykadach mówi Gordon? Przede wszystkim pierwszą barykadą są rozkazy i rozkazy związane, jakby komunikaty kierowane do rodziców pod tytułem nie róbcie tak, albo to jest złe i tak dalej, tak? Zamiast tego zróbcie inaczej. Mamy, myślę, że znaczy to jest bardzo ważne, że my jakby w swojej pracy, czy to opiekuna w żłobku, czy nauczyciela w przedszkolu, czy nauczyciela w edukacji wczesnoszkolnej i innych etapach edukacyjnych, wchodzimy w rolę eksperta, bo też nierzadko rodzice po prostu tego oczekują. Z tym, że wchodźmy w rolę eksperta w momencie, czy w rolę takiego doradcy posiłkującego się rozkazami, wchodźmy w momencie, kiedy rodzic na przykład tego oczekuje, bo co innego, jeżeli jest to taka nasza maniera na co dzień. Ostrzeganie i upominanie. Jeśli teraz o to nie zadbacie, to. Jeżeli raz tak się stanie, to. Czyli tak naprawdę to ostrzeganie i upominanie stawia nas w takiej roli trochę proroka, czyli my jesteśmy nad, tak? Jeśli teraz o to nie zadbacie, to ja już Ci wywróżę, jak będzie ta przyszłość wyglądała. Oczywiście nasze doświadczenie pozwala nam na snucie takich wniosków, co na przykład dane zachowanie może mieć, jakie dane zachowanie może mieć konsekwencje, albo widzimy jakieś jakieś zachowanie i wiemy, jak ono może ewaluować, tak? Więc jak najbardziej, tylko tutaj znowu jest ważny kontekst, o którym potem powiemy. I ważne jest to, czy faktycznie jest to naszą manierą i czy rodzic jest na tym etapie, że jakby to ostrzeganie i upominanie przyniesie jakiś skutek poza złością i takimi pazurami w stronę nas. Moralizowanie i prawienie kazań, no to znowu trochę tak jakby takie rozkazy, ale w kontekście właśnie tego ja Ci pokażę, jak powinno dobrze być. Ja Ci przedstawię dekalog dobrego wychowania. Musi Pani, powinniście, należy to zrobić i tak dalej. Zawstydzanie i ośmieszanie. I myślę sobie, że to już jest taka bardzo charakterystyczna barykada i mam nadzieję, że ona nie jest taka bardzo automatyczna, no bo jeżeli tak z automatu mamy coś takiego, że kogoś zawstydzamy albo ośmieszamy, no to tutaj trzeba bardzo mocno nad sobą pracować. Ale czasem nam się wymsknie, tak? Ale to Państwo tego nie wiecie, przecież zawsze się o tym mówi, albo to jest taka głośna sprawa, to jakby nie zawsze musi być taką naszą złą wolą na zasadzie, że my to wypowiemy w takiej intencji, żeby zawstydzić tego rodzica, tak? Ale ten rodzic może to odebrać w ten sposób. I może być to nawet w takiej sytuacji, że to zawstydzanie może być o tyle nieświadome, że jest kwestią naszego zaskoczenia. Ale jak tego nie wiecie? Przecież o tym pisaliśmy, nie? Na Librusie, czy o tym mówiliśmy na wywiadówce. Czy to jest w tym momencie, jakby w takiej rozmowie takie hasło, taka wstawka jest potrzebna? No może nie, można na przykład powiedzieć w inny sposób, tak? A było to kilkukrotnie pokazywane na Librusie, ale może gdzieś tam to umknęło. Więc warto też na to po prostu zwrócić uwagę, w jaki sposób ten komunikat kierujemy. Pouczanie. Ja na Pana miejscu, zastanów się nad tym. Najbardziej lubię takie pouczanie w takim kontekście, że no zastanów się nad tym, bo ja to bym zrobiła to tak, tak, tak i tak, ale Ty możesz zrobić jak chcesz, ale się nad tym zastanów. Więc to pouczanie też bardzo często wchodzi w taką manipulację, że niby pouczaniem nie jest, a jednak jest. Podawanie gotowych rozwiązań, oczywiście swoich rozwiązań, tak? W tej sytuacji najlepiej jak zrobisz, jak zrobicie Państwo, albo zawsze w tej sytuacji robi się tak, tak i tak. I teraz jak najbardziej to jest taki komunikat, który kieruje ekspert, tak? To jest taki komunikat, który pojawia się na przykład w procesie doradztwa, poradnictwa psychopedagogicznego czy psychologicznego. Natomiast pytanie, czy jest to w tym momencie potrzebne, Czy rodzic w tym momencie tego potrzebuje i czy jest, i jakie jest moje następstwo zachowania, jeżeli rodzic na przykład nie skorzysta z tego gotowego rozwiązania, bo jeżeli ja podaję gotowe rozwiązanie, znaczy jeżeli ja podaję jakieś rozwiązanie, że ja na Pana miejscu podjęłabym takie i takie kroki i obrażamy się w momencie, kiedy rodzic tych kroków nie podejmie, no to tutaj już jest to jak najbardziej barykada, tak? I to też taka barykada, którą my sobie sami dodatkowo stawiamy mur dodatkowy, bo się obrażamy, że ktoś nie poszedł za naszym rozwiązaniem. Natomiast jeżeli ja na przykład pokazuję opcje takie, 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 takie macie Państwo możliwości, to jak najbardziej jest to w zakresie poradnictwa, tak? Czy to psychologicznego, czy psychopedagogicznego. Osądzanie, obwinianie. Zupełnie nie ma Pan racji, nie myślicie logicznie i zobacz, że za tymi komunikatami nie myślicie logicznie, zupełnie nie ma Pan racji, kryje się takie nasze oburzenie, taka nasza złość, tak? I bardzo często no jakby sam komunikat brzmi mocno, a jeżeli do tego jeszcze dojdzie wątek emocjonalny, no to w tym momencie już no nie jest tak miło, tak? No bo jeżeli jeszcze dopowiem odpowiednią tonacją wyrażającą dużą złość albo duże oburzenie, albo pogardę, już co już jest bardzo silne, no to w tym momencie jakby tworzymy ogromny mur. Chwalenie osądzające, no to jest takie wspaniałe i mam takie wrażenie, że jest to bardzo w takich nauczycielskich manierach, czyli takich naszych, nie? Że o, nareszcie Pan zrozumiał. Myślę, że o ile przy dorosłych potrafimy się hamować, to u dzieci, szczególnie kiedy właśnie się denerwujemy na dane zachowanie czy na daną sytuację, no to nam się pojawia, o, nareszcie jesteś grzeczny, albo wreszcie dzisiaj pierwszy raz Ci się to udało, o, wreszcie skończyłeś, nie? Albo o, jakiś Ty dzisiaj jesteś szybki. No i teraz jeżeli chwalimy, o, zobacz, jak to szybko zrobiłeś, no to jest to zupełnie inna intencja, jak mówimy, o, nareszcie dzisiaj to szybko zrobiłeś, tak? Więc niby drobna rzecz, ale też zobacz, że za tym komunikatem jednym bądź drugim są odpowiednie takie nacechowanie emocjonalne, gdzie dziecko czy dorosły jest w stanie odczytać, czy my to wypowiadamy z życzliwością, czy nie. Kolejna rzecz, barykad rozmowy według Gordona, no to jest po prostu diagnozowanie. Jak najbardziej to diagnozowanie jest w naszej kompetencji, jeżeli jesteśmy nauczycielem, robimy diagnozę wstępną, tak? Jeżeli jesteśmy nauczycielem w przedszkolu czy opiekunem w żłobku, no bo to też jest nasza rola, tak? Wyłapać jakieś zachowania trudne, drażniące czy zaburzone i poradzić rodzicowi, czy porozmawiać z nim, w jaki sposób można dalej obserwować.
Natomiast diagnozowanie tutaj pojawia się w zupełnie innym kontekście, czyli ja na przykład obserwuję dziecko i wysuwam z tego taki po prostu wniosek, nie, ale to dziecko jest rozpuszczone. Albo domyślam się, że w waszym domu jest dużo kłótni, bo widzę, że dziecko się tak zachowuje. Oczywiście wiele zachowań dziecko też odzwierciedla, czyli to, co się dzieje w domu, no to też jakby też to jest oczywiste, że odreagowuje albo powiela pewne mechanizmy, schematy, które są wymodelowane. Natomiast no, naszą rolą nie jest takie diagnozowanie w kontekście złośliwości. My możemy zdiagnozować problem w kontekście takim, że dziecko się zachowuje w taki sposób, który może wskazywać na to, że w domu na przykład pojawia się przemoc i wtedy podejmujemy adekwatne działania. Natomiast nie bawimy się w proroka i obserwując dziecko, dochodzimy do wniosku po jakiejś tam krótkiej obserwacji, że to dziecko jest rozpuszczone i przekazujemy to rodzicom, tak? Państwa dziecko jest rozpuszczone, albo państwa dziecko jest zaburzone i tak dalej. My jakby na to szczególnie zwracam uwagę, jeżeli jakby operujemy schematem typu dziecko jest zaburzone, operujemy w momencie, kiedy mamy też diagnozę, bo my pracując na przykład w innym miejscu, czyli na przykład jeżeli ja jestem pedagogiem i pracuję w poradni psychologiczno-pedagogicznej, no to mam kompetencje do tego, żeby postawić diagnozę. Natomiast jeżeli pracuję na przykład w żłobku czy w przedszkolu, no to w tym momencie ja jakby nie wydaję dokumentu, który jest konkretną diagnozą. I tutaj też się jakby warto od tego jakby trochę zdystansować. Narzucanie uczuć, jakie towarzyszą rozmówcy. I teraz znowu jakby jak najbardziej ważne jest to, żeby nazywać emocje, które widzimy i tak naprawdę albo podsumowywać te emocje, odzwierciedlać, tak? Ale to w momencie, kiedy chcemy na przykład się upewnić albo faktycznie kiedy chcemy, tak, kiedy na przykład chcemy się upewnić albo wykazać jakąś empatię. Natomiast jeżeli widzimy, że dziecko się boi i mówimy do dziecka nie bój się, no to jakby no, nic innego nie zmienia, bo dziecko nie przestaje się bać, tak? I jeżeli na przykład rodzic się boi tej ścieżki na przykład diagnostycznej albo boi się, nie wiem, powstały jakieś bardzo duże problemy i rodzic, no to nie mówimy, proszę się nie bać, wszystko będzie dobrze, no ale trzeba też jakby rodzica, naszą kompetencją jest to, żeby rodzica też przygotować nie tylko na to, co będzie dobre, ale też na to, co może być trudne. Albo wcale nie jesteś tak zdenerwowany, jak tego pokazujesz, przestań udawać, tak? Czyli to jest takie narzucanie uczuć. Zagłaskiwanie i pocieszanie. I to też jest takie trochę takie zajmowanie dużej przestrzeni, że ja kiedyś też tak miałam i rozwijanie, jak to u mnie było. Jesteś jeszcze młoda to i młodym rodzicem, ja już 30 lat dzieci wychowuję, więc wiem. I to jest takie trochę pocieszanie, bardzo mocno patrzące z góry i na to też zwracamy uwagę, No bo to nie buduje relacji, tylko wręcz tak wycofuje osobę z dystansem, bo ja nie chcę rozmawiać z osobą, która jakby wie lepiej albo zalewa mnie tą swoją miłością. No i dwie ostatnie barykady, no to jest to takie wypytywanie, które faktycznie może gdzieś tam stworzyć zgrzyty, że osoba bardziej się zdystansuje, nie będzie chciała nam więcej mówić. Może być to takie wypytywanie z czystej ciekawości, w celu diagnozy, natomiast jeżeli wypytujemy w celu diagnozy, no to ten rodzic musi być świadomy tego, że ta rozmowa ma to na celu, tak? A jeżeli z czystej ciekawości, to my musimy być świadomi, że niepotrzebnie wypytujemy. No i odwracanie uwagi, czyli to tak trochę do tego wcześniejszego, nie myśl o tym, tak, wcale się tak nie boisz, nie myśl o tym, nie przejmuj się, wcale nie będzie tak strasznie, czyli też takie rozweselanie, odwracanie uwagi, albo jeżeli na przykład dziecko się przewróci, no to my odwracamy jego uwagę, żeby nie przeżywało tego, że go coś boli, nie? No to też tak warto oddać dziecku tą możliwość przeżycia jakichś trudnych emocji też. No i teraz, co ja mogę zrobić, aby ograniczać ilość szumów komunikacyjnych, bo ja nie do końca mam wpływ, znaczy mam mniejszy wpływ na to, jakie szumy komunikacyjne generuje rodzic, czy na przykład rodzic mnie traktuje z góry, czy rodzic mnie traktuje właśnie jako osobę niedoświadczoną, no to ja na to nie mam wpływu, tak? Natomiast ja mogę swoim zachowaniem zmniejszyć ilość tych szumów komunikacyjnych. I tak dzisiaj na krótko proponuję trzy takie komunikaty. Komunikat ja, FUKO i FUO, czyli tak naprawdę FUKO i FUO jest to samo, tylko bez tych konsekwencji. I teraz na czym polega komunikat ja? Komunikat ja zawiera taką możliwość, powiedzmy, odwetu, ale też mi pomaga w zmniejszeniu tych barykad tak naturalnie, które ja mam osobowościowo na przykład, tak? No bo każdy z nas ma jakąś tendencję do tworzenia jakichś barykad. I teraz ja zaczynam od tego, jak ja się czuję, bądź też co mi to robi, tak? Smuci mnie, denerwuje mnie, irytuje mnie, tylko ważne jest to, żeby zwrócić uwagę na to, czy te emocje są adekwatne do przeżywanej, do sytuacji, tak? Bo czasem przykro mi, to jest taki komunikat, który jest bardzo mocno nadużywany, a komunikat przykro mi wpada odbiorcę, wrzuca odbiorcę w poczucie winy, tak? Czy aby faktycznie w tej sytuacji, no bo to jest bardzo manipulacyjne, kiedy zacznę mówić komunikatem ja w stylu przykro mi, że Państwo tak mało się staracie. To nie jest komunikat ja, tak? To jest komunikat ty. Natomiast jestem zaskoczona, kiedy na przykład słyszę, że wiadomości do Państwa nie docierają, ponieważ widzę, że zostały odczytane. Chciałabym, żeby Państwo regularnie odczytywali wiadomości, tak? Albo na przykład Denerwuje mnie, kiedy zwlekacie Państwo z odczytywaniem wiadomości, ponieważ utrudnia to moją pracę i chciałabym zachować tą regularność. Nie? I tutaj już tak jakby mówię twardo, kieruję swój komunikat do ucha rzeczowego i daję konkretne oczekiwania. Komunikat Foucault jest bardzo podobny, z tym, że on rozpoczyna się od faktów. Widzę, że wiadomości nie są regularnie odczytywane. I teraz zobacz, że widzę, że wiadomości nie są regularnie odczytywane, jest tak trochę z boku, bo widzę, że nie odczytujecie Państwo regularnie wiadomości, to już jest takie trochę atakujące, tak? Więc warto chociaż troszeczkę złagodzić ten komunikat. Trochę mi to utrudnia pracę, dlatego prosiłabym, żebyście Państwo czytali je regularnie. I to był komunikat PO, tak? Czyli bez tych konsekwencji, chociaż można by było powiedzieć, że tą konsekwencją jest, że to utrudnia mi pracę, tak? Natomiast widzę, że wiadomości nie są odczytywane regularnie. Trochę mnie to złości, ponieważ, nie wiem, utrudnia mi to pracę i chciałabym, żeby one były czytane regularnie, nie? I to też jest takie konkretne, nieoceniające, to jest po prostu informacja kierowana do rodzica, jak jest i jak chciałabym, żeby było. Zapraszam Cię do odsłuchania całego wykładu pod tytułem Współpraca z rodzicem i cały wykład, gdzie jeszcze bardziej jakby rozwijamy to zagadnienie i też inne można obejrzeć na EDUKA Center na YouTubie oraz na Facebooku EDUKA Center Instytucja Szkoleniowa. Ja serdecznie pozdrawiam i mam nadzieję, że zobaczymy się przy kolejnej okazji. Do zobaczenia.